Sędzia gotowy i ruszyły. Wszystkie wystartowały na prowadzeniu Inula przez chwilę. Tutaj Whiskey Jar bardzo dobrze. Od pola Diamonique, najszerzej El Pago Pago, za nimi Kalmir i z tyłu Fields of Gold oraz Hikaya. Whiskey Jar wysuwa się na prowadzenie. Whiskey Jar i Nula, na trzeciej pozycji Diamonique, na czwartym miejscu El Pago Pago, Kalmir i z tyłu Fields of Gold oraz Hikaya. sześćset metrów do celownika i na prostą wyprowadza Whiskey Jar i on będzie uciekał. Whiskey Jar, Whiskey Jar finiszuje tutaj Diamonique. Whiskey Jar, Diamonique, Whiskey Jar, Diamonique, Whiskey Jar. Bardzo dobrze broni się przy kanacie Whiskey Jar. Atakuje go Diamonique i polem El Pago Pago, ale Whiskey Jar, bardzo dobrze Whiskey Jar. I Whiskey Jar, Whiskey Jar do celownika sto metrów. Whiskey Jar oddala się od rywali. I w celowniku Whiskey Jar na drugim miejscu Inula, trzecie miejsce Diamonique i na czwartym El Pago Pago.